Mamy na tapecie nowe, stare Audi Q pięć, które już mamy fajnie, super zabezpieczone. I jak teraz będziemy dodawać mu charakteru w postaci czernidła do opon, które podkreśla wygląd felgi oraz całego samochodu. Super produkt w postaci Mat Tire Dressingu. Sprawdzimy, jaki on jest wydajny, jaki efekt będzie na nim po nałożeniu na tą czystą oponę. I zabieramy się do roboty. Ja staram się zachować zasadę nakładania mniej więcej do tego fragmentu, bo on jest po prostu w pewnym momencie widoczny. Nie nachodzimy tutaj na cały bieżnik, bo może nam się opona przez to zacząć ślizgać. Tak. Chodzi o cyklona, no to na pewno ułatwi nam to życie. Fajne jest w nim to, że po prostu te włosia wchodzą w te fragmenty opon, w które normalnie gąbka by nie doszła. Tak tego elementu, bądź tutaj bieżnika w tej części jest jak najbardziej e, pomocne. Jeżeli chodzi o produkt, no to bardzo dobrze się mi się z nim współpracuje. Jest konsystencja taka wodna, musimy nakładać tego e, dużo. Ładnie się rozprowadza, jak widzimy, efekt jest taki nowej opony z salonu. Nie on jako błyszczący, tylko fajnie środkowany mat z połyskiem. Tak nie, na plus. Jeżeli Wy chcecie, żeby Wasze opony wyglądały w taki sposób, zapraszamy Was do sklepu Auto na Blask, gdzie z kodem Moto Okiem dziesięć macie dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty, także zachęcamy i zapraszamy.